Ja jestem zwolennikiem izolacji pełnej samego Putina. Uważam, że nie powinno się z nim rozmawiać. Gdyby nie było tam operacji natowsko-unijnej, to już zapewne dawniej by doszło tam do wybuchu kolejnych jakichś wojen.
Państwa gościem generał Stanisław Koziej, były szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Dzień dobry, panie generale.
Dzień dobry.
Panie generale, jak pan słyszy, premier Mateusz Morawiecki bardzo dużo mówi o inwestowaniu w polską armię, o inwestowaniu w nowy sprzęt. Twierdzi, że na tym oszczędzać nie można. No i chwali się rzecz jasna rozmaitymi inwestycjami, które zostały poczynione w ostatnim czasie przez Ministerstwo Obrony Narodowej. Czy pan uważa, że one zostały poczynione w słusznym kierunku i czy te pieniądze zostały zagospodarowane w sposób efektywny, jeżeli chodzi o poprawę polskiego bezpieczeństwa?
No, gdy tutaj oglądałem to wystąpienie premiera, to w większości oczywiście z samym przesłaniem bym się zgodził. Natomiast mam tu dwie uwagi. Jedna mi się taka od razu nasunęła, że nie jest ładnie, kiedy polityk rządzący staje na tle uzbrojenia, czyli wykorzystuje armię do prowadzenia polityki partyjnej, do krytykowania poprzedników, innych partii itd., itd. To jest nagminnie dzisiaj stosowane przez ministra obrony narodowej, ale tak to jak widzieliśmy przed chwilą przez premiera, to nie powinno być. Sprawa wojska, sprawa obronności powinna być sprawą ponadpartyjną, nie powinna być wciągana w żadne partyjne przytyki, walki, potyczki, psztyki w nos i tak dalej. To jest pierwsza sprawa. Druga ma charakter bardziej merytoryczny, moja uwaga, a mianowicie oczywiście wojna w Ukrainie pokazuje dobitnie, że musimy armię wzmocnić, modernizować, rozwijać i tak dalej. Tylko że to my musimy robić mądrze. To nie może być tak, że my w sposób taki instynktowny niejako powielamy te wszystkie doświadczenia, które na dzisiaj są w Ukrainie. Przecież my, kupując broń i sprzęt, która ma służyć przez dekady Polsce, nie kupujemy tej broni na dzisiaj. My kupujemy tę broń, która będzie dzisiaj, jutro, pojutrze i za 10, 20, a niektóra nawet i za 40 lat. Dlatego te zakupy nie mogą być takie mechaniczne. W Ukrainie artyleria się sprawdza, no to my bach kupujemy 500 sztuk, więcej jeszcze, najsilniejszą armię artyleryjską w świecie chcemy zbudować. Czołgi gdzieś tam się sprawdziły, no to znowu kupujemy 1000 czołgów. To jest taka metoda kopiuj wklej, która nie powinna być stosowana w decyzjach strategicznych. Ja od dawna namawiam decydentów, aby jednak dokonać pewnej refleksji strategicznej na temat warunków bezpieczeństwa Polski, jakie będą po wojnie w Ukrainie. Bo jeśli idzie o dzisiaj, to nasze główne wysiłki, wszelkie obronne, powinny koncentrować się tylko i wyłącznie na wspieraniu Ukrainy. Żeby Ukraina nie przegrała, żeby Ukraina zatrzymała tę rosyjską nawałnicę, żeby przetrąciła kręgosłup armii rosyjskiej, po to, aby te nasze warunki bezpieczeństwa w przyszłości były lepsze. Natomiast my musimy się zastanowić, jaka będzie sytuacja bezpieczeństwa po wojnie w Ukrainie. Gdyby, nie daj Boże, Ukraina przegrała, no to wówczas te warunki będą bardzo, bardzo trudne, ale gdyby Rosja przegrała, no to będą lepsze. Niezależnie od tego, jakie będą...
No to jest też kwestia, panie generale, przepraszam, wejdę w słowo, ale chyba bardzo istotna także zmiany strategii bezpieczeństwa po prostu, która powinna zostać przeprowadzona nie tylko przez ministra obrony, ale w ogóle przez polski rząd.
Oczywiście. Oczywiście, rząd i prezydenta. Ja namawiam od dawna, aby przystąpić do nowelizacji strategii bezpieczeństwa narodowego, która została przyjęta w 2020 roku. Ona jest względnie dobra. Ja tam widziałem w niej dwa poważne takie punkty do krytyki, ale generalnie jest. W związku z tym, że 2 lata po przyjęciu tej strategii wybuchła wielka wojna rosyjsko-ukraińska, no to jest potrzeba podjęcia pewnej nowelizacji tej strategii, aby te decyzje, jakie dzisiaj podejmuje Ministerstwo Obrony Narodowej w zakresie rozwoju armii, miały swoje fundamenty strategiczne właśnie w tej strategii znowelizowanej, w przeprowadzeniu przeglądu strategicznego i tak dalej. Rząd się do tego nie kwapi. Bardzo mi jest smutno, że prezydent również razem ze swoim Biurem Bezpieczeństwa Narodowego nie podejmuje jednak takiej inicjatywy, którą powinien podejmować.
Panie generale, i tu znowu wejdę w słowo, przepraszam, ale wspomniał pan o prezydencie, o tym, że przynajmniej w teorii konstytucyjnej jest on zwierzchnikiem sił zbrojnych, no ale jak to ostatnio wygląda, jeżeli chodzi o ten podział realny obowiązków i wpływu na tę historię, no to chyba pokazała nam sytuacja związana z niemieckimi patriotami, prawda, gdzie prezydent został absolutnie pominięty w tej kwestii całej ścieżki decyzyjnej.
Pominięty. I tutaj znowu pochwalę z kolei prezydenta, jeśli idzie o te patrioty, że on jedyny wśród tych polityków obecnej opcji rządzącej utrzymywał pewien przyczółek do <laughs> jednak pozytywnego rozstrzygnięcia tego dylematu, że no mówił dobrze, dobrze, ale jednak jeżeli nie, to w Polsce będą. To on jedyny polityk rządzący ten przyczółek utrzymywał i dzisiaj może z podniesionym czołem pojechać do Berlina i rozmawiać z prezydentem Niemiec o finalizacji tego projektu wzmocnienia nie tylko przestrzeni polskiej, ale przecież wzmocnienia w ogóle wschodniej flanki NATO, bo taki charakter ma ta obecność dodatkowa baterii Patriot niemieckich. Dobrze, że one się w Polsce znajdą, szkoda tylko ogromna, że pozostanie pewien taki swąd, można powiedzieć, w naszych relacjach z sojusznikami, bo tu chodzi nie tylko o samych Niemców, że z Niemcami jakoś będziemy znowu złe te relacje mieli, bo tak jakoś niemądrze postąpiliśmy z tą ich ofertą, ale także inni sojusznicy, którzy zaczęli na nas patrzeć jak na jakichś dziwaków, którzy raptem nie chcą wzmocnienia obrony przestrzeni powietrznej na wschodniej flance, gdzie sami się tam znajdują. No to jest zupełnie niezrozumiałe dla nikogo w NATO, dla żadnego państwa w NATO, że państwo nie chce przyjąć wsparcia sojuszniczego na swoim terytorium w sytuacji, kiedy graniczy z obszarem wojny. No to było niezrozumiałe, dlatego tu kolejny minus jakby zaliczyliśmy w naszych sojuszniczej pozycji.
Panie generale, a pana zdaniem gdzie te baterie Patriot od Niemców powinny zostać rozmieszczone? Dlatego, że szczerze, ja z którym ekspertem rozmawiam, to każdy ma inną opinię w tej sprawie. Według pana, czy to powinno być tuż przy granicy z Ukrainą, czy to powinno być w jakimś innym miejscu, żeby miało większy zasięg? Pana zdaniem, jak to powinno zostać rozwiązane? Bo wiemy, że w tej chwili trwają rozmowy i negocjacje w tej sprawie.
No oczywiście one generalnie powinny być rozmieszczone na tym głównym kierunku zagrożenia, jakim w tej chwili jest południowo-wschodnia Polska, prawda, granicząca bezpośrednio z Ukrainą. One powinny mieć zadania osłony w ramach tej przestrzeni graniczącej z Ukrainą. Natomiast w którym miejscu technicznie już, czy to tak jak słyszymy na Lubelszczyźnie, południowej Lubelszczyźnie, czy na Rzeszowszczyźnie, no to już jest kwestia bardzo taka ściśle operacyjna. Zależy ona przecież od tego, gdzie są rozmieszczone baterie patriotów amerykańskich, gdzie są nasze środki przeciwlotnicze tam porozmieszczane. One muszą być po prostu, te baterie niemieckie, wmontowane w system operacyjny i przeznaczone do osłony jakiegoś kolejnego ważnego obiektu. Ale na tym kierunku moim zdaniem największego zagrożenia, jakim jest kierunek ukraiński.
Panie generale, wiemy, że ta wojna w Ukrainie, ta napaść Rosji na Ukrainę obnażyła stan rosyjskiej armii między innymi, która była uważana do tej pory za drugą armię świata. W tej chwili są co do tego, no, nazwę to delikatnie, daleko idące wątpliwości. Ale też pytanie, czy nie obnażyła naszych, nie tylko polskich, ale w ogóle europejskich możliwości obronnych. Odnoszę się do słów szefa unijnej dyplomacji, który powiedział, że tutaj, cytat, inwazja Rosji na pełną skalę na Ukrainę obnażyła słabe punkty europejskich zdolności obronnych. Czy pan zgadza się z tą opinią, że tutaj no, też pokazano, że nie do końca jesteśmy przygotowani na ewentualne tragedie?
No oczywiście, że zgadzam się, zwłaszcza w ustach szefa dyplomacji Unii Europejskiej jest to jak najbardziej zasadne, dlatego że zwłaszcza Unia Europejska powinna wyraźnie przyspieszyć swoje działania na polu obronnym. Tu powiedzmy sobie szczerze, że od 2016 roku, kiedy przyjęta została strategia bezpieczeństwa Unii Europejskiej, dokonał się bardzo taki istotny ruch do przodu, zwłaszcza w zakresie budowania właśnie zdolności obronnych. Ale jak to bywa w zbiorowych systemach, te młyny decyzyjne działają bardzo powoli, mielą tę materię bardzo powoli. Ten postęp w przygotowaniu zdolności obronnych, bo na tym moim zdaniem Unia Europejska powinna się koncentrować. W odróżnieniu od NATO, że NATO powinno się koncentrować na wymiarze operacyjnym, jak używać, jak wykorzystywać te zdolności obronne. Nawiasem mówiąc, ta wojna w Ukrainie pokazuje ogromne znaczenie przyspieszenia koordynacji między NATO i Unią Europejską, podziału, podzielenia się obowiązkami, za co głównie jedna organizacja odpowiada, za co druga. I tutaj, tak jak wspomniałem, moim zdaniem te prace ustalające optymalizację współdziałania tych dwóch organizacji powinny iść w tym kierunku, że Unia Europejska jako z natury podmiot polityczno bardziej ekonomiczny, gospodarczy, bardziej kompetentny w zakresie na przykład przemysłów obronnych i tak dalej, powinna koncentrować się na budowaniu właśnie tych zdolności obronnych, wyposażenia, uzbrojenia i tak dalej. Natomiast NATO na wykorzystywaniu tych zdolności. To jest moim zdaniem jeden z ważnych dzisiaj problemów takich strategicznych w Europie.
Ustalenie podziału kompetencji i działań tych dwóch głównych organizacji, nawiasem mówiąc naszych dwóch zewnętrznych filarów wsparcia. My powinniśmy tutaj być inicjatorem tego typu rozwiązań, jakimi są NATO i Unia Europejska.
Panie generale, to teraz jeszcze słów kilka o polskim wsparciu dla Ukrainy. Szef BBN poinformował, że w ramach inicjatywy pierwszych dam Polski i Ukrainy od dziś zaczną odbywać się u nas szkolenia dla ukraińskich lekarzy. Pierwsze szkolenie dla medyków właśnie odbywa się od godziny 10, czyli za niespełna 40 minut w bazie lotniczego pogotowia ratunkowego. Wiemy, że w wydarzeniu wezmą udział m.in. szef BBN-u, minister zdrowia, wiceminister zdrowia Ukrainy. Planowane są rozmaite wystąpienia. Czy to jest realna pomoc, panie generale, w takiej sytuacji?
No ważna pomoc, każda zresztą pomoc ukraińskiej armii jest bardzo potrzebna, tak samo w tej dziedzinie medycyny wojskowej. No nie trzeba chyba tutaj nikomu mówić, jak ważna jest opieka nad rannymi żołnierzami w zakresie przywracania ich zdrowia. To jest nie tylko w interesie i bardzo ważne dla tych nawet pojedynczego żołnierza, ale to ma ogromne znaczenie tak dla morale całej armii, jeżeli ona wie, że w razie, jeżeli ci żołnierze wiedzą, że w razie, gdy zostaną ranni, to będą mieli dobrą i profesjonalną opiekę. Dlatego ta medycyna wojskowa, ratownictwo medyczne na wojnie i tak dalej jest no, jedną z ważnych dziedzin i dlatego dobrze, że Polska akurat w tym chce pomagać Ukrainie. Jestem jak najbardziej za i tutaj chwalę szefa BBN-u, bo podejrzewam, że to jest trochę jego <laughs> inicjatywa z racji jego profesji wcześniejszej, a że Polska ma dobrą służbę wojskową, służbę medyczną, co już niejednokrotnie pokazała, czy to w konfliktach w Afganistanie, czy chociażby nawet w reakcji na tę pandemię COVID-u, no to jesteśmy dobrym państwem, aby pomagać Ukrainie w tym zakresie.
To już takie teraz pytanie, panie generale, trochę z pogranicza wojny i dyplomacji, ale ostatnio bardzo głośno zrobiło się po raz kolejny na temat tego, co zrobić z Putinem i jak w tej chwili utrzymywać relacje z Kremlem. Mieliśmy dość, no będę się jednak upierać, skandaliczną wypowiedź prezydenta Francji Emmanuela Macrona, który mówił o tym, że no, Putin nie może czuć się izolowany. Przedziwna sytuacja, zważywszy na to, że właśnie wszyscy twierdzą, że izolacja to jest jedyna rzecz, która jest go w stanie złamać. Ukraińcy pytani o ewentualne rozmowy pokojowe mówią, że to jeszcze nie jest czas na mediację. Takie padło, taka deklaracja padła z ust szefa dyplomacji ukraińskiej. Wiemy, że odbyły się też rozmowy prezydenta Erdogana, prezydenta Turcji, zarówno z Putinem, jak i z Zełenskim w kwestii poszerzenia korytarza zbożowego. No dużo tutaj jest różnych tych wątków, więc może zacznijmy od tego, jak utrzymywać relacje z Putinem i czy w ogóle je utrzymywać. Bo jedni mówią, że nie, że pełna izolacja, inni twierdzą, że te kanały komunikacyjne no muszą zostać utrzymane, bo jeżeli wszystkie zostaną zerwane, no to wtedy już w ogóle nie ma możliwości jakiegokolwiek porozumienia, nawet w perspektywie czasu.
Ja jestem zwolennikiem izolacji pełnej samego Putina. Uważam, że nie powinno się z nim rozmawiać. On jest jednak autorem tych wszystkich zbrodni wojennych, które się odbywają w tej chwili w Ukrainie, które są dokonywane przez armię putinowską. To Putin jest temu winien, on rozpoczął tę agresję, tę wojnę i tak dalej. On musi czuć się, że jest za to jakoś karany. A izolacja polityczna takiego przywódcy jest najwyższą karą dla niego. No może nie najwyższą, ale jest istotną karą, którą on może jakoś rozumieć. Dlatego jestem zwolennikiem, aby z nim jednak nie rozmawiać. Natomiast oczywiście kanały komunikacji politycznej, także z państwem agresorem, muszą być utrzymywane przez wszystkie strony. Ale to może być na poziomie dyplomatycznym, na poziomie politycznym dyplomatów, fachowców, różnych przedstawicieli niższego szczebla, po to, aby te kontakty były utrzymywane, czy to za pośrednictwem gdzieś na forum na przykład organizacji międzynarodowych, na przykład w ONZ-cie, tam z ambasadorem Rosji można poprzez ten kanał utrzymywać cały, cały czas i w innych różnych innych organizacjach. Więc ja uważam, że tego typu relacje z Rosją powinny mieć taki charakter. Na szczeblu najwyższym, politycznym, izolacja Putina, aby on czuł cały czas, że jest pod presją osobiście, aby czuł, że jest pod presją, bo przecież bądźmy szczerzy, wszyscy wiemy, że to, co będzie dalej z tą wojną, co będzie dalej w Rosji, zależy od tego, czy Putin będzie u władzy, czy nie będzie u władzy. Tylko odejście Putina od władzy w Rosji może tworzyć jakieś szanse na pozytywne scenariusze, jeśli idzie o przyszłość tej wojny i o sytuację powojenną. Natomiast dotąd, dopóki Putin będzie u władzy, dotąd trudno sobie wyobrazić na przykład jakiś traktat z Ukrainą, który by przewidywał powrót wszystkich okupowanych ziem do Ukrainy.
No to w tym kontekście, panie generale, jeśli pan pozwoli, bo poniekąd pańskie słowa potwierdzają dziennikarze The Washington Post, bo oni ostrzegają, tutaj cytat, że konflikt rosyjsko-ukraiński może potrwać jeszcze latami.
No więc dlatego
Gazeta podkreśla, że Putin nie dopuści za żadną cenę do utraty Krymu przez Rosję. I w tym artykule czytamy następujące słowa.
Państwa Zachodu boją się, że jeżeli Ukraina podejmie próbę odbicia Półwyspu Krymskiego, to Putin wykorzysta wszelkie dostępne środki do powstrzymania przeciwnika, łącznie z użyciem bomby atomowej. I ten temat znów do nas wraca.
No tak, no i to jest właśnie ten ogromny dylemat. Prawdę powiedziawszy, my musimy brać pod uwagę też tego typu sytuację, że Putin jest jednak politykiem, jak się okazuje, nieobliczalnym. Traktowaliśmy go wcześniej, my, ludzie Zachodu, jako polityka, z którym można prowadzić jakieś negocjacje, że on może kieruje się jakimiś racjonalnymi argumentami czy racjami z punktu widzenia Rosji, z punktu widzenia interesów Rosji. Bo obiektywna analiza strategiczna pokazywała na przykład, że pełnoskalowa agresja na Ukrainę nie jest w interesie Rosji, bo może zakończyć się tym, czym w tej chwili jest. Mimo to Putin się na to zdecydował. Putin też zdecydował się na prowadzenie zbrodniczej wojny, na wprowadzenie metod znanych nam z dawnych, dawnych czasów, czy to stalinowskich, czy hitlerowskich, jeśli idzie o okupowane terytoria i tak dalej. Bombarduje ludność cywilną. W związku z tym Putin jest człowiekiem zdolnym do wszystkiego, także niestety do użycia broni nuklearnej. W związku z tym ta wojna dalsza, obronna Ukrainy z Rosją musi być prowadzona bardzo rozważnie, bardzo roztropnie, co nie znaczy uleganie szantażom Putina, bo Putin może tylko jakoś reagować na twarde działania ze strony Zachodu, zwłaszcza, bo tu głównie chodzi o wsparcie przecież przez Zachód Ukrainy, a wykorzystuje bezwzględnie wszelkie słabości czy wszelkie luki, które deklaratywnie mogą się pojawiać.
Panie generale, to kończąc wątek ukraiński, chciałam pana jeszcze zapytać o to, jak sytuacja może wyglądać na froncie w najbliższych tygodniach. Oczywiście w kontekście warunków pogodowych pytam, bo sytuacja jest coraz trudniejsza, mamy śnieg, mamy mróz. Wiemy, że minister obrony Ukrainy mówi o tym, że no musi poczekać, aż no ten grunt zamarznie na tyle, że będzie można wznowić działania ofensywne. Jak pana zdaniem ta zima może wpłynąć na wojnę zarówno po rosyjskiej, jak i po ukraińskiej stronie?
No ja przychylam się do tych analityków, którzy wypowiadają się często na ten temat. Oczywiście trudno tu jednoznaczne jakieś oceny dawać, ale przychylam się do tego, że Rosjanom będzie trudniej znosić te warunki zimowe niż Ukraińcom. Ukraińcy walczą na swojej ziemi, Ukraińcy mają krótsze linie komunikacyjne, Ukraińcy mają szerokie wsparcie pod każdym względem i zaopatrzenie ze świata zachodu, w tym także w te środki potrzebne do przeżycia i przetrwania i działania w warunkach w warunkach zimowych. Armia rosyjska, która już pokazała, jak bardzo jest połamana i przetrawiona korupcją, brakami w różnym, nawet ważnym wyposażeniu, a cóż dopiero w takim na przykład zimowym jakimś wyposażeniu. Więc można oceniać, że armii rosyjskiej będzie trudniej prowadzić jakieś aktywne na większą skalę działania w warunkach zimy. Ukraińcom łatwiej i dlatego ja spodziewam się, zresztą od dawna tak to przypuszczam, że jednak Ukraińcy podejmą zimą próbę jakiejś istotniejszej kontrofensywy, aby zaskoczyć jeszcze armię rosyjską, bo wszyscy Rosjanie też tak uważają, że ta zima to właśnie zatrzyma w ogóle działania wojenne. Sądzę, że po stronie ukraińskiej niekoniecznie. Myślę, że tu minister obrony Ukrainy no coś tak w tym duchu powiedział, dał pewien sygnał. Nie sądzę, aby to była jakaś taka dezinformacja tylko, że oni coś zrobią, a nic nie zrobią, ale że rzeczywiście Ukraińcy mogą podjąć jakąś kontrofensywę na większą skalę. Takim naturalnym kierunkiem jest kierunek zaporowski, tutaj w kierunku na wybrzeże Morza Azowskiego, aby rozciąć ugrupowanie rosyjskie na tym pomoście krymskim. On jest naturalny, Rosjanie tam się przygotowują też do obrony. Z tego powodu to będzie trudno zaskoczenie. Być może to będzie zupełnie jakiś inny kierunek, ale spodziewam się, że Ukraińcy taką ofensywę zimową jednak podejmą.
Panie generale, to na koniec jeszcze krótko o bardzo, bardzo niepokojących informacjach płynących z Serbii. Wiemy, że Serbia utrzymuje swoje wojsko w gotowości w związku z sytuacją w Kosowie. No, od lat chyba nie było takiego napięcia w tych relacjach. Czy pana zdaniem nas w Europie czeka kolejny jakiś otwarty konflikt? Czy uda się tę sytuację w ostatniej chwili jakoś zatrzymać, powstrzymać, załagodzić?
Bardzo trudno prognozować, co tam może się zdarzyć dalej. Bałkany są takim wielkim kotłem, ciągle, ciągle tam coś się dzieje. Na szczęście są tam siły NATO, Unii Europejskiej i one jakoś mitygują trochę tę sytuację, bo gdyby nie było tam operacji natowsko-unijnej, to już zapewne dawniej by doszło tam do wybuchu kolejnych jakichś wojen. Miejmy nadzieję, że uda się tej misji jakoś tę sytuację także zmitygować. No aczkolwiek Serbia jest, jak słyszymy, zdeterminowana, aby wysłać tam swój 1000 żołnierzy, które wedle tam porozumienia mają prawo w razie czego tam skierować, ale takie skierowanie zapewne doprowadziłoby do gorącej wojny.
I jest to ogromne wyzwanie dla NATO i Unii Europejskiej, aby temu zapobiec. Nie wiem, czy czasami w tym całym konflikcie w jakiś sposób tam nie pojawia się palec rosyjski, czy to nie Putin tam gdzieś trochę także miesza Serbię, jakoś tam zachęcając do tego typu działań, dlatego że to byłoby bardzo przecież na korzyść Putina, który mógłby wykorzystywać kolejny argument propagandowo o NATO, które sprawiło, że tam trwa wojna, że tam źle zostały ustanowione te zasady i tak dalej, i tak dalej.
Panie generale, bardzo dziękuję. Generał Stanisław Koziej, były szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Pozdrawiam pana, dużo zdrowia i wszystkiego dobrego na święta i w nowym roku, bo pewnie dopiero w nowym roku się zobaczymy.
Dziękuję bardzo, do widzenia. Wzajemnie wszystkim też słuchaczom i telewidzom, jeśli tak można powiedzieć, bo nie wiem, czy to jest telewizja, telewidzom życzę także
No oczywiście internetowa telewizja, jak najbardziej. Rośniemy w siłę.
internetowa telewizja, czyli najbardziej nowoczesna. Życzę wszystkim wesołych świąt i nowego roku.
Tak jest. Bardzo dziękujemy. Pozdrawiamy. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.